Siemanko, Damian z tej strony, witam was serdecznie. Za kilka dni mam zawody wędkarskie na kanale, który słynie z sandaczy w okolicach Coventry. A dlatego postanowiłem się wybrać dzisiaj, pomimo tej pogody, pomimo tego, że już pada deszcz, wybrać się na kanał. Wziąłem ze sobą pudełko z przynętami, które będę używał też za te właśnie kilka dni i zobaczę, co działa, jak je uzbroić. No i najważniejsze, czy rybka polubi takie przynęty. Także jeśli jesteście ciekawi, jak mi poszło, zostańcie ze mną, zostawcie subka i lecimy. Siedzi. Coś siedzi. O, koniek. Ładnie. Chodź tu. No, taki, powiem wam, całkiem w porządku. No pójdź, tak jest. Czekaj. Malutka gumka od Mistrala. 5-centymetrowa. Siedzi. No to już mniejsza. Ojej, ojej. Mniejsza, ale wchłonęła tamte całkowicie. No i już, uspokój się. Tak jest. Taki maluch. A taki głodny.
Zmieniałem, zmieniałem, zmieniałem te przynęty przez ładne parę godzin. No i coś tam się dało, wiadomo. Ale zmieniłem z powrotem na tanty z ProSpin Baits. Różowiutki kolor i proszę bardzo. Dwa rzuty, dwie ryby i trzecia by była chyba teraz, jeśli to było branie, chyba że nie. Chyba że to jakiś korzeń wystający. Siedzi. Następny okoń. Na tej wędce od razu nie można wyczuć, czy to jest wielka ryba, czy nie. Wędeczka delikatna. Tutaj każde skubnięcie czuć mocno. Następny malec. Siedzi. A szczupak na pewno. Jest szczupak. Już go widzę z daleka. Ciekawe, bo ze 3 dni temu byłem tutaj na szczupakach <laughs> i nie złowiłem ani jednego. Ale jak widać, nie ma co tam uciekać. U kurde. No, ładny szczupaczek. Tu się trochę z nim pomęczę na tego ultralighta, ale w końcu go wyciągnę. Dobrze, że ledwo, ledwo zapięty, ale i tak mam wolframowy przypon, więc nic tutaj się nie ma prawa stać.
Dobra, chodź dalej. Mam cienką pletkę, więc nie chcę tutaj murować go. Murować kołowrotek, bo się okaże, że niestety, ale mi puści plecionkę. Tak jest. Wychodź stamtąd. Chodź. Chodź prosto do mnie. Chodź prosto do mnie. Chodź prosto. Cholera. Podbierak trochę za mały. Taką godzinę. No nic. A może się wyczepi sam. Dobra. Jakoś go tutaj złapałem. No, ładny. Gdyby nie to, że nie po ciebie tu przyszedłem. No, kawał rybska. Nie będę go mierzył, ale jest duży. Uciekaj. No, chyba 80 myślę, jak nic spadła. Dobra. Powiedzmy, że się cieszę, chociaż cieszyłbym się z 50 okonia na pewno bardziej, <laughs> ale jest okej. Coś tam gryzie, to najważniejsze. Morning. Siedzi. No ładny okoń. Jak na taką malusieńką przynętę.
I całkiem przyjemny okoniek. Proszę bardzo. Siedzi. Oczywiście co? Oczywiście szczupak. Chodź już. Puszczaj. Jeden, jeden. Nie odgryzaj mi ogonka. Tak lepiej. Proszę. Kilka godzin minęło, wpadło parę rybek. Myślę, że będzie dobrze, mam nadzieję. Będzie 30 osób startowało, więc no, konkurencja jest spora, w tym są reprezentanci Anglii w street fishingu. Ale bardziej tam jadę po doświadczenie i poznać ludzi. Także zobaczymy, jak mi pójdzie. Na pewno relację z tego jakąś zrobię. Także jeśli jesteście ciekawi, to śledźcie kanał i niebawem na pewno taki film się pojawi. Jeśli będzie co pokazywać, bo jeśli nie złowię żadnej ryby, to po prostu powiem wam w następnym materiale, że niestety się nie udało. Ale mam nadzieję, jestem dobrej myśli, tak jak mówiłem, i zobaczymy, co będzie. A może stać się tak naprawdę wszystko. Także mam nadzieję, że podobał wam się film. Jeśli tak, to zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a ja spotkam z wami się już niebawem w następnym filmie. Trzymajcie się, połamania, hej!